Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście themisterace, a przed wami odcinek z memów dotyczących ratowania świata. Jeśli wspierasz mnie z kodem themisterace w sklepie w Fortnite, do czego gorąco zachęcam, to daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Ten film ma za zadanie przede wszystkim poprawić wam humor, przy okazji zwrócić uwagę na obecną sytuację gry oraz oczywiście wywołać uśmiech na waszej twarzy. Tak czy inaczej, zaczynajmy. Pierwszy mem, który udało mi się odkopać, niestety jest pół żartem, pół serio. Od jakiegoś czasu nasze aktualizacje tak naprawdę generują więcej bugów niż ich naprawiają. Niedługo na kanale pojawi się film przedstawiający super pomysły do odmienienia oblicza tej gry. Zostaw suba z dzwonkiem, by nie przegapić następnego materiału. Temat Wargamesów i farmienia talonów stojąc bezczynnie na burzówce ostatnio dosyć mocno został skrytykowany. Pojawiło się na ten temat parę dosyć fajnych memów, a ja przedstawię wam dwa z nich. Jeśli chodzi o ten memik, to dzisiaj w grze sprawdziłem i faktycznie tak jest. Majorze, kto gra Wargamesy żołnierzem? Come on. Drugi obrazek tym razem nie powala na łopatki, jednakże trochę bejcik na skrócenie czasu. A wy? Zebralibyście? Temat emotek, które mają trafić do ratowania świata w sezonie dziesiątym, część graczy ucieszyło, ale są też tacy, na których nie robi to większego wrażenia. Swoją drogą ciekawe, czy wszyscy gracze Battle Royale wiedzą, że w ratowaniu świata za bohaterów, czyli tak naprawdę skiny, płaci się wyfarmionym na misjach złotem. Numer pięć na dzisiejszej liście świetnych memiksów zajmują panie archeolo-jess. Plaga rubieżników na ciężkich misjach Twin Peaks to koszmar niejednego z graczy. Dlatego oprócz tego mema mamy jeszcze jeden idealnie pasujący do aktualnego stanu rzeczy. Ostatnimi czasy gracze byli bardzo zawiedzeni, że schematy halloweenowe nie pojawiły się w większości w jubilamach. Chęć posiadania grabarza czy dynietnicy jest wśród ratujących świat graczy dosyć duży. A co byście powiedzieli, jeśli do grabarza dołożylibyśmy nocturno? No i nagle wszystkie zmodowane swoją drogą też nic nie warte bronie poszłyby w kąt. Ratowanie świata jest aktualnie minus pięćdziesiąt procent, więc zapłacicie za nie połowę ceny. Nie zdziwcie się zatem, jeśli na mapach kampanii spotkacie takie widoki. Jak obstawiacie, udało mu się zabudować tego gruchotacza? Któż pierwszy osiągnął high ground? Ech, tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Od czasu do czasu zamiast mema wrzucę jakiś dziwny obrazek. Ten akurat nie jest dosyć niepokojący. Strach stwierdzić, co tutaj się wydarzyło i w jaki sposób to nie wybuchło. Chyba już każdy z was widział event na Battle Royale, w którym potwór mierzył się z misiem. Mam tutaj nie lada gratkę dla fanów ratowania świata posiadających karty graficzne Nvidii. Tak w ogóle to może jakiś rework misiów, co? Co do nowych rzeczy w internecie, to ostatnio wyciekły screeny z nowego Tomb Raider. Moim zdaniem wygląda dosyć dobrze. Cóż sądzicie?
Zauważyłem, że zadaję coraz więcej pytań moim widzom, ale to chyba taka fajna interakcja. Słuchajcie, mam dla was zagadkę. Jak wygląda żołnierz i budowniczy, gdy podczas grania ciężkiej misji na Twin Peaks ktoś wybierze ninja lub bardziej standardową, czyli archeolo-jess. Oczywiście z buildem pod rubieżnika. Ano tak.
Bye, have a great time.
Osobiście nie rozumiem fenomenu tego typu memów, ale skoro tak dobrze zaplusowany, to wam go wstawię. Lamy w sumie to śmiechowe zwierzaki. Na sam koniec naszego przedstawienia wstawiam gruchotacza. Wiem, że nie każdy oglądający grał w nasze kochane zbugowane ratowanie świata, dlatego niech wie, jak wyglądają te potwory. Słuchajcie, to już koniec memów na dziś. Pamiętajcie o kodzie themisterace w sklepie, dzięki temu mogę poświęcić więcej czasu na tworzenie takich materiałów. Jeśli wam się spodobał taki pół żartem, pół serio materiał, zostaw łapkę w górę i suba z dzwonem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!